Cześć Wam, witajcie na moim kanale Pshemo Gym. Dzisiaj robię sobie tak trening. Ogólnie był trening na klatkę piersiową, ale jeszcze muszę zrobić troszeczkę barki i przy okazji parę ćwiczeń chciałbym zrobić sobie na suwnicy Smitha, ponieważ mam ją już od kilku miesięcy, a szczerze mówiąc to chyba nie nagrywałem ani jednego odcinka, żebym coś na niej trenował. I pokażę Wam, co można na niej zrobić, przynajmniej co ja robię. Może akurat będziecie mieli jakieś pomysły, to może mi podpowiecie w komentarzach, co tu można by jeszcze fajnego zrobić. Ja pokażę Wam jedno ćwiczenie moje. Jednym ćwiczeniem, które robię, jest takie uzupełniające na, jakby na klatkę piersiową, trochę na triceps, jednocześnie na barki. To działa na wszystkie mięśnie. To jest wyciskanie ławki leżąc. Większość pewnie osób powie, że to głupota, wyciskanie leżąc na suwnicy Smitha, ale to nie, nie jest takie normalne wyciskanie, jak się wyciska na ławce, tylko to jest wyciskanie na wąsko. Więc robię to lekkim ciężarem, a większą ilość. Zaraz wam zademonstruję. Kładziemy się tak, żeby sztanga opadała na klatkę piersiową. Chwyt dosyć wąski, nie szerszy niż szerokość ramion, bo to chodzi o to, żeby był właśnie chwyt jak najwęższy. I sobie ćwiczymy. Można się poprawić w razie czego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak właśnie sobie trenuję na wąsko. Nie robię dużym ciężarem. Troszeczkę, aby napompować i klatkę piersiową i triceps. Dołożę jeszcze sobie dziesięć kilo i zrobię jeszcze jedną serię triceps, a potem zrobimy ćwiczenie bardziej już na barki. Na Lekkie wyciskanie na, na sam triceps. Ogólnie jak się założy trzydzieści kilo czy czterdzieści i machnie te trzydzieści razy, to czuć taką pompę, tym bardziej, że wcześniej miałem trening na normalnej sztandze i robiłem serię dziewięćdziesiątką piątką, setką. Dobra, teraz przestawimy maszynę. Pokażę Wam, jaki trening robię na, na barki. Tak więc kolejnym ćwiczeniem, które wykonuję, znaczy w tym przypadku pierwszym ćwiczeniem, które wykonuję na barki, będzie podnoszenie sztangi w stylu O H P. Wyciskanie. Normalnie wyciskamy sztangę piono, na stojąc do góry. Ja zrobię to na suwnicy Smitha, czyli sobie klęknę i będę wyciskał. Pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Tak mniej więcej właśnie wygląda moje, mój trening barków na suwnicy. To był na razie ciężar dwadzieścia kilogramów. Ogólnie nie podnoszę dużo na takim ćwiczeniu, ponieważ niedawno miałem ogromny ból prawego ramienia i tak naprawdę cały czas jest powrót do normalnych treningów, więc nie szaleję z ciężarami, tylko wolę sobie robić więcej serii, a lżejszy ciężar, bo prawdopodobnie właśnie przez takie treningi na początku sobie to uszkodziłem. Po prostu były, przesadziłem od razu z ciężarem i się tak rozkręciło. Zrobię sobie jeszcze jedną serię, dołożę dziesięć kilo, a potem zmienimy inne, jeszcze inne ćwiczonko, do którego używam suwnicy.
O, to ćwiczenie jest dosyć dobrze działające na ramiona. Nie wiem jak u Was, jak to wykonujecie, ale mnie nawet lekki ciężar pali. Trochę się właśnie boję dźwigać coś większego, bo zaraz znowu jakaś kontuzja będzie i zamiast trenować, to człowiek siedzi i się zastanawia, kiedy przestanie boleć. Dobra, przestawiamy teraz pod ławkę skośną. Dobra, mamy kolejnym ćwiczeniem, do którego używam suwnicy Smitha, jest wyciskanie na ławce skośnej. Dużo ludzi używa do tego sztangi, a mi jest bezpieczniej na ławce, na suwnicy. Trening jest bardzo podobny. Akurat wyciskanie na ławce skośnej to już bardziej idzie góra-dół. Nie trzeba się przesuwać sztangi nad głowę bardziej, tylko głównie nad klatką piersiową to robimy, więc sobie wolę robić to na, na suwnicy Smitha. Ja też oczywiście w moim przypadku mały ciężar, żeby zaraz coś tam nie naderwać. Chociaż na pewno bym dał radę dużo większy niż wam pokażę, ale yy, dwa tygodnie nie trenowałem, więc teraz powrót do treningu u mnie trwa. Także staram się nie wyciskać od razu na maksa. Najpierw przy-, przygotuję trochę mięśnie do tego, żeby nie było zaraz jakichś zakwasów ani zerwań. Zrobimy sobie ze dwie seryjki tego wyciskania. Ciężar lekki tutaj też przy wyciskaniu. Może się wydawać, że nadgarstki mocno do tyłu wyginam, ale w tym przypadku ciężar jest taki lekki, że tego nie odczuwam i wiem o tym, że robię to troszeczkę źle z tymi nadgarstkami, ale jak wyciskam na przykład na ławce, to już staram się te nadgarstki trzymać jednak pionowo, nie robię takich wygięć. Dołożymy jeszcze pięć kilo na bok, czyli dziesięć. To będzie razem trzydzieści kilo i na tym ciężarze zakończę.
Ogólnie jestem już dosyć zmęczony dzisiejszym treningiem. Ja tutaj jestem już drugą godzinę. Wam nagrywam, wy widzicie tylko urywek, końcówkę treningu tak naprawdę. A poza tym nie wiem, co się dzieje, ale strasznie jakiś taki przemęczony jestem ostatnie dni. Czy, czy to jakieś przesilenie wiosenne, czy co? Nie ma sił, żeby trenować. Niby chodzę na te treningi. No dzisiaj niby dziewięćdziesiąt pięć kilo podnosiłem parę razy, nie było tragedii, ale nie mogę do-, wrócić. Powinienem podnosić z sześć siedem razy sto kilo, a jakoś tak na razie nie bardzo mi się to udaje przez tą moją redukcję. Niby zrzuciłem osiem kilo, to też sporo. I teraz próbuję wrócić do treningów, żeby jednak siłowo szło w górę i żeby troszeczkę przybrać na masie mięśniowej, bo jednak redukcja poszła w dół, ale redukcja poszła w dół razem z tłuszczem i razem z mięśniami, bo i siły upadły. Teraz na lato troszeczkę trzeba tej formy nabrać. Troszkę tam jeszcze coś tam tłuszczu się spali, ale jednak trzeba zbudować trochę tego mięśnia, że jak się będzie chodziło, żeby jednak było co pokazać. <laughs> Dobra, jeszcze jedne, jedną seryjkę i to będzie dzisiaj jednak tyle mojego, mojego treningu na suwnicy. Jeszcze mam zamiar sobie zrobić hantelkami trening, ale to już poza kamerą. To tylko dzisiaj sobie nagrywam, żeby pokazać mniej więcej, po co to suwnica tu stoi, bo jednak zbudowałem tą suwnicę, a na kamerach wygląda, jakbym tego w ogóle nie używał. No jedynie tylko do, używam jej też do podnoszenia na, na ławce sztangi, bo jakby nie patrzę, to jest mój stojak pod sztangę. Ale sama suwnica jest oczywiście przeze mnie używana bardzo często i jestem bardzo zadowolony ogólnie z tego sprzętu. Dobra, kolejna seryjka. Się może wydawać, że mały ciężar, ale już czternasty raz już człowiek podnosi, to już czuje. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o suwnicę i ogólnie by było na tyle, jeśli chodzi o nagranie. Suwnica działa, jak widzieliście. Zostawcie jakiegoś lajka, subskrypcję. Pozdrawiam, pa.